Nasze ostatnie spotkanie dotyczyło Abrahama, jego więc przygody z Panem Bogiem, wybór, którego Bóg dokonał wobec niego, czyniąc go jednocześnie ojcem wszystkich wierzących. Patriarchą więc nie tylko w sensie biologicznym narodu izraelskiego, ale też i patriarchą, ojcem właśnie tych wszystkich, którzy uwierzą, uwierzyli w Chrystusa, w Chrystusa zmartwychwstałego. Tutaj powtórzmy tę analogię, swoistą analogię. Abraham wbrew nadziei, sam będąc starcem prawie stuletnim, żona bezpłodna, dziewięćdziesięcioletnia. Do końca ten człowiek wierzył, że będzie ojcem, że doczeka się potomstwa, bo tak Pan powiedział, Bóg powiedział. A więc wierzył, że obumarłe, jak list do Hebrajczyków napisze, łono Sary będzie macierzyńskie, że on, starzec, stanie się ojcem. Analogia, powiadam, do zmartwychwstania. My wszyscy wierzący w zmartwychwstałego Chrystusa stajemy się w sposób jeszcze przecież niewypowiedzianie wyrazistszy naśladowcami Abrahama, wierzącymi potędze życia, życia, które się objawiło w zmartwychwstaniu Chrystusa, życia Bożego. Stąd On jest naszym Ojcem. Pójdźmy dzisiaj dalej, o jakieś pięćset lat później, a więc trzynasty wiek. Co się w międzyczasie stało? Abraham owszem, ze swoimi ludźmi, ze swoimi stadami wędrował po Kanaanie. Oczywiście warunkowały to sytuacje paszowe. Tam, gdzie była trawa, gdzie się stada mogły wypaść, tam Abraham przechodził, tam obozował. No, bywało, że aż i do Egiptu zaglądał.
Ale w międzyczasie, kiedy klan Abrahamowi się już rozrastał, syn Ezaw, wnuk z kolei Abrahama Jakub. Jakub miał dwunastu synów, którzy staną się patriarchami, ojcami poszczególnych szczepów, plemion, jak mówimy, izraelskich. Otóż syn Jakuba, czyli już prawnuk Abrahama, Józef, szczególnie wybrany, no i przez Pana Boga, ale też i umiłowany przez Ojca, bo zrodzony z bardzo umiłowanej żony Jakuba, Racheli. Tenże Józef stał się mężem opatrznościowym i dla Egiptu, i dla Izraela. Bo jak wiemy z historii Księgi Rodzaju, bracia wskutek zawiści, zazdrości sprzedali go kupcom madianickim, a ci go, Józefa, przywiedli do Egiptu i z kolei sprzedali wielkiemu urzędnikowi faraonowemu, jakby drugiemu po faraonie, Potyfarowi. I Józef dzięki wybraństwu Bożemu miał ten przywilej, że otrzymywał sny znaczące, które dzięki światłu Bożemu umiał wytłumaczyć. Czy to kiedy sam je miał, czy też kiedy inni mieli. I między innymi faraon miał sen o siedmiu krowach tłustych, chudych, które to tłuste krowy pożarły te chude, czy przepraszam, odwrotnie, chude pożarły te tłuste. Faraon głowił się, wypytywał swoich wieszczków, różnych znachorów, nie potrafili tego wytłumaczyć. Józef wytłumaczył. Będzie siedem lat urodzajnych i przyjdą potem siedem lat chudych, nieurodzajnych, nastanie głód. I dlatego Józef poradził faraonowi, żeby przez te pierwsze siedem lat zbierać, skupywać zboża, tworzyć spichlerze, ile się tylko da, żeby wystarczyło na lata następne. Faraon uczynił go odpowiedzialnym za tę akcję, a więc stał się takim ważnym w Egipcie, właśnie drugim po faraonie.
I, i on uratuje Izraela, to znaczy swojego ojca Jakuba i braci od głodu, braci ich też, rodzin, tych najbliższych żon, dzieci od głodu. Czyli Pan Bóg wcześniej jeszcze dla uratowania tych patriarchów swojego narodu jakby wysłał Józefa do Egiptu. Przy okazji zauważmy, niepojęta Boża metoda. Przecież kiedy bracia Józefowi sprzedali go do Egiptu, to skazali go przecież na stan niewolniczy. Dokonali zbrodni. Zbrodni przeciwko pietyzmowi rodzinnemu. A Pan Bóg tę zbrodnię tak wykorzystał. Także nam dzisiaj by wydawałoby się, że gdyby tej sprzedaży nie było, gdyby się Józef nie znalazł w Egipcie, no to klan izraelski by mógł ulec śmierci głodowej. Nie, oczywiście, że Pan Bóg nie chce żadnej, żadnego zła. Jeżeli wykorzystuje zło ku dobru, to dzięki swojej mądrości nieskończonej, swojej miłości, nawet zło potrafi Pan Bóg wykorzystać. Bo jeżeli Józef miał się znaleźć w Egipcie według planów Bożych, to nie potrzeba było przecież złego czynu. Pan Bóg by sobie poradził, jakoś by ulokował Józefa wcześniej w sposób bezdrama, bezdramatyczny. Skoro się stało tak, to właśnie mądrość Boża, która potrafi wykorzystywać nawet zło dla swoich celów. To jest bardzo pocieszająca refleksja, bo nawet i w naszym bardzo osobistym, indywidualnym życiu, kiedy się różne potknięcia czy upadki mogą przydarzyć, to ufajmy, że przy nawróceniu naszym, przy nawracaniu się, Pan Bóg to zło wykorzystuje do powiększenia dobra. Dość, że kiedy nastał w Kanaanie też głód, czyli w całym rejonie jakimś bardzo wielkim, nie można było już kupić chleba, zboża, ale w Egipcie był, była ta możliwość. Więc Jakub wysłał swoich synów do Egiptu i Tam, wiemy, cała ta historia opowiedziana już jest w Księdze Wyjścia. Tam się w końcu cała rodzina z Jakubem na czele, z jego synami, z rodzinami synów w liczbie siedemdziesięciu mniej więcej osób znalazła w Egipcie, w delcie Nilu. I tak Izraelici zamieszkają Egipt no, przez mniej więcej czterysta lat.